Cześć wszystkim. Tak, widzicie, mała robótka. Tu jeszcze zostało troszkę. Tu maska beranty chce i zawiasy. Tą blaszkę całą i ten tył pas tam do góry szyba też całe. A tu mamy Warszawę. No jest leciwe auto. Oczywiście już nie jedni to łatali, widać. Tu będą łatać następni. Także jest. Dach oczywiście na cynę czy na coś to było zgrzewany. Ranty, tu dół troszkę. Czy to wszystko zostało wydmuchać. Ogólnie jest trochę tutaj, wiadomo, rudej. Drzwi jakie są, to widać. Szpachel, wstawki, szpachel. Tu gnite. Tu wiadomo, to będzie wymieniane całe. Góra będzie wycinane i wstawione. Tu tył w miarę, paka w miarę. Tam jest w miarę. Błotnik też wydmuchany. Te drzwi mi zostały, to widać, że łata będzie. Ranty już są. Wieje to masakrycznie dzisiaj. Dach tylko dotąd w koło, bo żeby nie wciągło go, bo dach jest podatny na, chociaż ma wsporniki, ale jest podatny. Tu jeszcze zostały ranty, wejście i tyle przy tym. I auto by było, bo więcej nie chcą, bo to tam wiadomo koszta. Ale tak i tak będzie to, co najważniejsze, dzierdza będzie wydmuchane, będzie powstawione i będzie dosyć ładne autko zaś. Ja bym miał taki remont robić, to bym to już po swojemu zrobił, wszyściutko wydmuchał. Do blacharza wstawił, poza drzwi na surowo powkładał tego co jak i zawiózł to do, nie wiem, czy by mi to wzięli w ogóle, ale do ocynku bym to zawiózł całe. Do galwanicznego ocynku i dzieci po dzieciach. I to by było już faktycznie Liga Światowa, zawiasy znowu powyciąga, drzwi, wszystko. Wybeszyć maksymalnie ile idzie wszystko i wtedy to wszystko w ocynk. To by było kuźwa zrobione tak jak ma być zrobione, a nie jak jest zrobione. Także i wtedy na ocynk, tu wiadomo, aby bitumiczną jakąś matę, masę pod spodem i pod kolor dać i to nie ma tematu. Ja bym tak zrobił. Ja bym to robił do siebie oczywiście. Tu jest na ramie chyba to, nie? Na ramie? Na ramie jest ogólnie paka. O ile się nie mylę. No. I tu bym już też inaczej silnik już bym też w seryjnego nie wkładał.
Tylko ja bym tutaj wrzucił silnik, taki jak tam mam od Mercedesa, bym tu wrzucił silnik. Ramę bym tą wywalił, to bym wywalił. Tu ramę zaadoptował od Mercedesa, od silnika oryginalną, bo to praktycznie by tu za dużo miejsca nie było przeróbki. Tam już tunel trochę pod skrzynię jest, tam wychodzi pod wał. Tam jest po prostu rama całkiem do, tunel by musiał być tak po łuku cały zrobiony od nowa. Ale to jest do zrobienia. I wtedy tu zamontować sobie 3-litrówkę taką jak tam mam. Sobie stoi na palecie. 177 koni w turbo. I tam pompa jest zwykła, mechaniczna. Skrzynia od piątki Mercedesa, manual. I to wtedy by, kurczę, wygłuszyć go ładnie. To wszystko tu pozaślepać, to nie będzie potrzebne. Chociaż nie, bo tutaj kanały są wentylacyjne silnika, ale chłodnica wszystko, no wszystko zaadoptować do Mercedesa. By to by się zmieściło wszystko. No tam nie byłoby takich problemu. Chociaż są teraz chłodnice dostępne, cudawianki na kiju. I tak bym zajebiście taką zrobił sobie. Ale bym miał zajebisty statek. To 30 tysięcy jest no wkładu, jak to się mówi. Ale to jako Warszawą bym wyjechał, to by kurwa patrzyli. Także. A tutaj widzicie jeszcze rozsiewacz. Wódek już jest złożony. Za chwilę dogram i wam to wrzucę. Idę po paliwo, bo mi brakło paliwa, żeby skończyć te drzwi i tutaj ranciki, wejście i idę właśnie po paliwo. I no i chciałem jeszcze to zdążyć, chociaż wątpię, żebym to zdążył odmuchać. Także chyba mi się zdaje, że to zostawię na jutro, bo jutro to będę cały dzień. Także to jutro dmuchnę i gościowi zaraz zadzwonię, przyjedzie po to od ręki weźmie i tyle tematu. Tylko że specjalnie się będę musiał jutro brudzić. Ale auto wyjedzie, wtedy będę mógł tam sobie w środku wyczyścić ten rozsiewacz. Także tam dużo nie ma. Ale będzie no fajny statek. Także ja bym miał taką właśnie wizję. Koła wszystko wywalić. Tu by szło wszystko przerobić, wszystko nawet całe zawieszenie od Mietka założyć. Tylko nie wiem właśnie szerokość. Musiała być może wózek, który jest zwężony, albo poduszki. To by trzeba wszystko wymierzyć i zobaczyć. Tu piony dać, piony dać, górny wahacz zaadoptować, sporniki dać, wzmocnienie, na szagę zaszczały. Takie zaszczały nad silnikiem musiałyby być. Taki trójkąt, żeby to wzmocnić konstrukcję przedniej osi. I tego srego. Bo to w sumie na ramie jest. To na tej ramie przecież, kurde, nic tu za bardzo nie ma co kombinować. Ale to jest nie mój interes, bo ja tego nie restauruję, także Chłopaki powiedzieli komuś tam, nie wiem, 15, 20 tysięcy, ale tego nie będą składać, tylko to mają wyspawać, styknąć wszystko i prysnąć bodajże epoksydem czy czymś, wyszpachlować to co trzeba i tyle. Ale też nie wiem co tam. To już nie moja brocha. Tu widzę też jakieś wstawka tu była, coś było wpieprzone. Ogólnie auto było bite, bo było widać, że bite. Nie to, że ruda to swoją drogą żarła, ale tu było bite, bo tu było wpieprzone to wyciągali, jest ogrzewane i wyciągali. Tu walili czymś. To jest oryginalnie tutaj takie, chociaż nie. Pieron wie właściwie. I tu było za masą taką oryginalną. Tu też wstawka jakaś jest. Także widać wszędzie rdza. A to zamek tu był jakiś, kurde mówię. Dobra. To jeszcze zostało, tak mówię, idę po paliwo i za chwilę po drodze dojdę, dogram wam, jak sprężarka się ma.